Siema chłopaki po raz drugi. Mam nadzieję, że teraz to jest dobrze podłączone, choć gwarancji nie daję. Ale jak co, to jeszcze mnie poprawicie w komentarzach. Wziąłem sobie wszystkie komentarze do serca i rozebrałem trochę renatkę. I teraz to mamy tak podłączone. Tam z tego filtra wszystko idzie tak jak było. Zasilanie do P. Z P idzie do N. Tu ma być tuleja ciśnieniowa, ale wam dogram, jak przywiozę z paczkomatu. Cupka grad na dachu. Także też nie pomaga to nagrywkom. Tadam! Oto jest tuleja ciśnieniowa. Ona ma tutaj uszczelkę. Jak wchodzi w ten rozdzielacz, to tutaj się uszczelnia, bo jak tego nie ma, tylko zwykły taki kręt, to ta oliwa się tu pulto, pulto i nie idzie ciśnienie na rozdzielacz, tylko wszystko idzie do skrzyni biegów, do wolnego spływu. A to uszczelnia i tędy idzie tylko ciśnienie chyba z tego, no nie wiem do końca, czy tylko to jest jakiś zawór bezpieczeństwa i puszcza tędy ciśnienie tylko jak jest za duże, czy tędy po prostu z tego rozdzielacza idzie cały czas. Tego już nie wiem, nie ma to takie ważne. I z tego N idziemy przewodem z powrotem do zasilania tamtego rozdzielacza. Tak jak to było oryginalnie. A pod wyjście T przykręcamy trzeci przewód, który idzie sobie albo do trójnika, robi się trójnik i do wolnego spływu z oryginalnego rozdzielacza, aczkolwiek ja znalazłem w korpusie, moi drodzy, tam, nie wiem, czy to widać tak dobrze, widać, zatkaną zaślepkę i wkręciłem tam wolny spływ z literki T z rozdzielacza tura. Jest to tam spawane, bo oczywiście wszystko jest w calach, więc kupiłem złączkę na ten przewód, a tą oryginalną, co tu była, przeciąłem i zespawałem dwie do kupy. Pewnie można gdzieś kupić oryginalne jakieś przejściówki z calów na nasze, ale ja to zrobiłem tak. Nic tu nie cieknie, nic się nie leje. Tylko złą tuleję mi sprzedali i I czekałem, aż mi dojdzie. Myślę, że teraz to jest tak, jak to ma być. Nagrałem wam poradnik, a dzięki temu przynajmniej ja się dowiedziałem, że to miałem źle podłączone i rzeczywiście mogło coś rozsadzić lub coś uszkodzić, jakbym użył tura jednocześnie i jednocześnie sekcji jakiejś w ciągniku. Także na szybko P zasilanie z filtra oleju, który jest za pompą. T to jest wolny spływ z tego rozdzielacza, N idzie do rozdzielacza ciągnika. Jak co, to piszcie, doradzę, pomogę chętnie i wpadnę kiedy na kawę. Dzięki, pozdrawiam, na razie.